Posiłek przedtreningowy, dwa kebaby. Takie dwa mniejsze kebaby, bo akurat była promocja, to zabrałem. Ją robiłem i nie wiem, czy się kurczę. Od tego się umiera.
Śmieszne ogólnie, nie? Że śliwa chyba troszeczkę gorszą nogę ode mnie, a ja mam po pierwsze owłosioną, on ma ogoloną i mam od niego więcej detali. Znajdzie ten film i nas hejtuje, kurwa.
O co?
No.
Gotowa konfrontacja. Poniedziałek go 7. Kurwa. Statyw jakiś. Witam, witam. Godzina 11:35 i właśnie przyszedł posiłek przedtreningowy, czyli dwa kebaby z Zahira. Takie dwa mniejsze kebaby, bo akurat była promocja, to zabrałem. Jeszcze może wam przygram, czy na pewno zjadłem dwa. Takie dwa kebaby i żeby trochę oczyścić organizm z tych niezdrowych rzeczy, to jeszcze, kurczę, chyba tutaj będzie problem z wyjęciem. Jeszcze trochę też podbiłem białeczko przy okazji. Kefir, fajne probiotyki z rana. I jakoś o 13:30, 14 idziemy na siłkę z Szymczakiem. Dobra, jednak wleciał tylko jeden kebab, bo majonez w tym kebabie mnie pokonał. Niestety Zahir dalej daje kilogram majonezu do jednego kebaba, więc wleciał jeden kebab, kefir i jeszcze teraz tutaj wlatuje taka pianka białkowa. Jeśli chcecie przepis na taką pianeczkę, to piszcie w komentarzu i ja testuję ją, bo jeszcze powiem wam szczerze, pierwszy raz ją robiłem i nie wiem, czy się kurczę, się uciekło mi i nie wiem, czy się udało. Więc test smaku, pianka truskawkowa. Nie wiem, ile tu jest białka, myślę, że około 50 gram w takiej jednej porcji i pewnie też bardzo mało kalorii, więc fajne na redukcję. No, pianeczka dojebana. Szczerze myślałem, że nie wyjdzie taka dobra. Więc jak chcecie przepis, żebyśmy wam nagrali na YouTubie albo na TikToka, to piszcie w komentarzach: chcemy przepis na piankę truskawkową.
Siemaneczko, widzowie, jesteśmy właśnie w Dino, no i co, zakupki szybkie przed siłką. Po jednym mojito bierzemy. Czekaj, bo ja chyba go nie wyciągnę, ej. Dobra, dałem radę jednak. Po mojito jednym dziczku, fajnie, dawno nie piłem. I teraz co jeszcze? Jakieś żelusie ja bym chciał kupić. A ty? Ty co byś chciał?
Może to?
O, nie. Bierzemy to na testa?
Nie.
Nie, no dobra, nie. Nigdy bym tego nie wypił.
No bo to patrz. Za 1,87?
Co to jest?
Z bitą śmietaną Olma. Za 1,87?
Przed treningiem?
Zobaczmy makro.
Nawet dla cukrów prostych.
<laughs> Od tego się umiera.
Szczerze, dobra. Gdzie są żelki przy kasie?
Kurwa, tam gdzie zawsze.
Znalezione, ja sobie tutaj takie kupuję. Spróbuję nie zjeść całych ogólnie, bo mega duża ta paczka. Tutaj ile jest gram?
200?
Czekaj.
170.
A dobra, jest 170 gram.
No i takie będą nasze zakupki, zaraz widzimy się w aucie.
Dobra, my już w aucie, w drodze siłkę. Tutaj lekkie dziury, więc mogą być lekkie turbulencje, bo trzymam telefon w ręce. No i co? Ja dzisiaj lekki technical bench, do tego Pendlay row. Też już dosyć lekki, ogólnie dzisiaj już mam bardzo lekki trening, więc nie jestem zadowolony z tego, że będzie on lekki, ale no niestety musi być lekki.
A dzisiaj dosyć taki średni trening, jeśli chodzi o lekkość lub trudność.
<laughs>
Dzisiaj ogólnie, nie wiem, czy to mówiłeś, jest wtorek. W tym momencie, przepraszam, poniedziałek.
Jest poniedziałek. <laughs>
Godzina 14:17. Mój trening wygląda tak, że robię ramiona i następnie przechodzę do nóg, więc pewnie znacie ten trening bardzo dobrze.
To ile tego robisz? 3 godziny?
No jest to mój najdłuższy trening na pewno ze wszystkich, ale ostatnio robię go trochę szybciej zawsze, udaje mi się, bo nie robię RDL-ów, wiesz, a do RDL-ów jednak te przygotowania są trudniejsze niż do teraz maszyny, której robię na właśnie martwy ciąg, więc troszkę szybciej mi to idzie, ale i tak ten trening trwa tak z 2 godziny 30 minut, no ale to jest poświęcenie, wiesz, o co chodzi, trzeba czasami tak sobie zrobić.
Wiem, cześć.
No.
Techniczny benczyk 4, 4x3, 90 kg. I później jakiś Pendlay row z takich ciekawszych rzeczy i już nie ma ciekawych.
Tutaj 90, można sobie szybko policzyć. I co? Widzieliście już przebitkę mojego pierwszego ćwiczenia. Zamiennik modlitewnika, który zawsze robiłem, ale zamiennik na stałe, bo na przykład na treningach góry mam takie zamienniki nie na stałe, po prostu leczę bark i gdy bark się uleczy, no to już będę robił ławkę i tak dalej.
Fajnie, lekko.
A tutaj faktycznie zmieniam ćwiczenie na to, co widzieliście.
Co to opowiadasz?
Tam sobie ładnie łokieć opieram, więc w dole ruchu jest największe napięcie. A ty jakiś komentarz po serii?
No lekko, lekko, bardzo lekko. Mam nadzieję, że ta ławka niedługo będzie skyrocketing. Dobre wyniki będą na ławce w końcu. Wróci prime ławkowy. Bo na razie jest prime w siadzie i prime w martwym, a w ławce nie.
Ale ładna piosenka w tle.
90 kilo.
No co, zamułka w chuj jest ogólnie dziś. Ale myślę, że na łapkach, jak będę łapki wznosy robił, to odzyskam siłę, bo nienawidzę robić technical bench pressu, bo się czuję jak kurwa zwykła. 90 kilo robić. Sorry.
Tak.
Do osób, które robią tyle.
Ale no, nawet jeśli robisz coś takiego, to musisz dać z siebie 100%, jeśli chcesz być najlepszy. No taka jest prawda. Nie zawsze trening będzie ciekawy. Nie zawsze będziemy mieli z niego fun. Ale trzeba swoją robotę zrobić. A zrobisz robotę, wrócisz do domu, najesz się i będziesz miał po prostu większą satysfakcję z życia. Po prostu większą satysfakcję ze wszystkiego, co robisz. Będziesz miał większą, jeśli zrobisz robotę swoją.
Zobaczmy, co mam następne, od razu powiem. Pendlay row w rampie 70 kg, później 7,5, 80, 8,5.
To fajne dosyć ciężary. Ale robisz 8,5 dzisiaj czy 90?
No ale no 8,5. Ale ostatnio robiłem 8,7,5.
Dawaj 90. Dawaj 90.
Ty kurwo, zrozum, zrozum, ja mózg.
No dawaj. Dzisiaj robię skull crushery, ale cały czas szukam jakiegoś zamiennika, przy którym nie boli mnie ten bark, bo kurwa.
A skull crusherach cię boli?
No przy tricepsach mega mnie boli, bo nie wiem dlaczego, nie mogę tego wykryć.
No bo masz jednak takich napięcie masz takie, że ten bark stabilizuje.
No tak. No, czuję taki nacisk właśnie, stabilizacja. Ja wiem, że... Wiesz co?
A rób to na barki, to co ja robiłem.
Podejdź trochę bliżej. Słuchaj, ogólnie wszystko się łączy u mnie. Zawsze prawy bark, prawy łokieć przy wyciskaniach szedł mi tak, nie?
No.
Zawsze. Zawsze też mocniej czuję łopatkę prawą. Tu wszystko się kurwa łączy do tego, że mnie boli ten bark, więc ja się nie dziwię. No i sam sobie to zrobiłem, nie?
No ale no bo... Ale nie, ogólnie na twoim miejscu bym robił to co ja robiłem z tą gumą, bo to jest mocne. Albo że tak masz i chodzisz, bo jednak stabilizacja jest coś, a ty nic nie robisz.
No może dobrze.
Jakbyś na początku treningu dwie serie, takie wiesz, aktywacja i byś tak robił, wiesz, że nie, że chwilę, tylko żebyś to wprowadził do planu. Na przykład na 2 miesiące i było fajnie. Pozycja mocna. Skośne oki. O, jak ty chłopie już nie masz za bardzo na zewnątrz tych łokci?
No w tych ostatnich ruchach zawsze tak.
Że pa, ty nie robisz tu, tylko tu.
O kurwa, jaki triceps.
O, ale mój.
Nie mój.
Chuja, słaby. <laughs>
<laughs> Lecimy RDL-ek teraz na maszynce. Ostatnio zacząłem ją robić, fajna maszynka. Możecie ocenić.
120 kilo? Dobrze liczę?
Tak.
120 kilo plus waga maszyny.
I jeszcze krążek pod nogi, żeby był większy.
Oj, fajnie, optymalnie. W paseczkach.
Lekko jakoś.
To źle. Może dołóż.
Ostatnio z pasem robiłem jeszcze.
A chuj w ten pas. Ładnie, ładnie. Oj, ale tu nie będzie upadku. Albo będzie udawane. O, już trochę przeaktorzone. Oj, fake, fake wstrząsy. Oj, teraz lżej niż poprzedni ruch ogólnie.
No mi gadasz, to chciałem pokazać. Nie udaję.
Jeszcze dwa. Dobra, jeszcze dwa albo trzy. Jeszcze dwa. Dawaj, dawaj. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Luźno jeszcze jeden. Oj. Ale ogólnie myślę, że jakby mnie to nie byłoby zrobił dwa ruchy mniej. Przyznajesz się o tego?
Możliwe. Pędzelki, dobrze. To zrobię cięcie na szybko. No i lecimy pędzelki. Ja będę tutaj dość mocno oddychał. Przepraszam was za to. Ale kurde. No niezły maraton zrobiłem, nie? Trochę przesadziłem. Ale dzisiaj mocna siła.
Fajne, lekko.
Ile to jest kilogramów?
8 dych, ale jeszcze dokładamy 5 kg, ale też ogólnie już jest lżej niż poprzednio, bo piąty tydzień, więc to już lżejsze akcesorium. To się skupiamy na głównych błędach.
No to dobrze, dobrze.
Na 250 w ciągu. Pierwszy to one fajnie by było zrobić.
Poczułem.
Tak?
To tu chyba. Nie wiem, gdzie jest mikrofon w telefonie. Dobra, jakoś było słychać na pewno. Ten. Właśnie poczułem, że jednak ta waga, którą mam teraz na sobie, a nie wiem ile w sumie, 9, 2, 9, 3 pewnie? No, że jest to trochę już.
Chodź, chodź.
Oj, i serce też chyba już nie to.
Ile odstawiasz mnie? W butach we wszystkim? Ja 9.
9, 1,5. 9, 1, 6.
No.
Obstawiam, jak trafi idealnie, to jestem, to robisz mi loda.
Ja mam mało wody w sobie. 9,1.
O kurwa. No buty w sumie i ten.
To sobie tak. A to w sumie.
To trzeba weź telefon, żeby nie było, że telefon jeszcze. W paskach to
No ja miałem jeszcze telefon. Zobaczmy, czy jesteś chłopem już. Ładnie, ładna waga.
Ostatnio wieczorem tyle ważyłem, jak na odcinek, jak sam odcinek nagrywałem.
Mogę tym robić jeden ruch zrobić?
No dawaj.
Kurwa, w sumie to nie jest chyba zakwasowany.
Nie, to jest mega lekkie. Jak tak zrobisz jak zwykły conventional deadlift, to chuja poczujesz. No.
Ej, a jeszcze? Nagrywa?
Ale nie w lustrze, bo prawo.
No to dawaj najpierw w lustrze. Też dobrze. Dobra, to teraz prawy. Oj, oj, oj. No ten prawy to widać, czym walisz konia. Teraz 85. Można sobie policzyć. Ciężkie już coś. To już jest najcięższa seria w rampie. Więc tak jak zawsze u niego lekkie te treningi. Nic do upadku. No, takie uroki trójboju. WNBF 2027. Gites. Najlepsza maszyna nogi, jaka tutaj istnieje, czyli Pendulum Squat. No jeśli ktoś nie zna tej maszyny, no to nie zna też życia, kurwa.
Oj, ale zły.
Zmniejszony ciężar, tam o 5 kilo i bardzo zachowawczo. Ogólnie ja byłem teraz u fizjo i powiedział, że wszystko mogę robić, tylko nie zwykłych przysiadów. A ja mówię, a to nie ma problemu.
<laughs>
I tak nie robię.
Ale no to mocno ci, że ci to powiedział. A co, leg extension to nie jest bardziej...
Szczerze nie pytałem.
<laughs> Mi się wydaje, że on lekko nie wiedział, co się dzieje. No, mocna pauza. Trzy ruchy, <laughs> zaraz koniec. Oj, teraz zero pauzy. Dziwne, dziwne. Pomóc lekko?
Nie, ja sobie usiądę.
Okej.
Coś.
Jeszcze jeden. <laughs> Jeszcze jeden masz.
Tak. Znaczy raczej nie, ale...
Musisz w siebie wierzyć. Uważaj na kolana, żeby ci nie uciekło do środka.
Ajajaj. Fajnie, idealnie właśnie na te odłożenie jest.
Serię single arm rotational row.
Znowu będę dyszał, nagrywając go. Przepraszam was. O kurwa. Mam tą rękę, nie mogę z niej, bo kurwa on wygląda, jakby chciał komuś wypierdolić lepca. Też mi się trochę łapy trzęsą.
O, fajnie. <laughs> Jak se spojrzał. Nie no, kamerzy są to najlepszym miejscem. I dyszę i trzęsie mi się łapa. Chociaż tak sobie rękę opieram tutaj na tym, taki statyw, ale i tak mi się trzęsie. Nie, dobra, teraz opanowałem to. <clears throat> Oprócz tego też, że jestem stały skontuzjowany, to że jestem lekko chory. Ale takie jest życie. O, jeszcze musik nie wypijesz?
Nie, chuj, nie mam ochoty go pić ogólnie, nie?
Po tym kepsie?
No.
Bo to ono, ty ogólnie po treningu jesz kepsa. I ty siadasz, nie? Przy stole, dajesz kamerę i w timelapsie wpierdalasz tego kepsa. Dobra? Pod film. No dawaj. I jak będziesz żygać, to też musisz to przygrać.
Dobra, 15 kilo wznosiki. Zobaczymy, czy pójdzie fajnie, czy nie. Siedząc.
No 15 kilo to duży ciężar. Ja dawno hantlami w sumie nie robiłem. Jednak przez to, że dodali tu na tą siłkę takie wspaniałe maszynki, no to jako osoba, która jednak skupia się na rozwijaniu masy mięśniowej, robi tylko i wyłącznie ja. Ale hantle zawsze są fajne jednak. Chamskie można też. Na przykład...
Te ostatnie ruchy już jak owca byka.
<laughs> Weź, bo zaraz, bo on zaraz znajdzie ten film i nas hejtuje, kurwa.
O, przedramię wyżej. Owca?
No.
Ja jestem gotowa konfrontacja. Źle robi wznosy i koniec. Dobra, co? Coś tam jest. Myślisz, że mogę pokazać apsy?
No ostatnio jak robiłeś Cristiano Ronaldo, to dobrze to wyglądało, więc myślę, że masz.
Ej, kurwa, śmiał tak dalej.
Ośmiu?
Mhm.
Bo te na samym dole to są takie kurwa już... Nie no, no są, ja zaliczam, no.
Ale są.
<laughs> To wy napiszcie, czy mamy wystartować na WNBF w 2026.
O kurwa, nie spięło. 10 kilo wznosy, 10 ruchów. Czyli kurwa 5 kilo mniej na hantel niż w pierwszej serii, ale teraz zrobię tak fajnie, na pop.
10 kilo?
No.
Ja pierdolę.
No bo czwarta seria to jest.
O ja. No ale ogólnie czwarta. Dawno nie robiłem czterech, ale ostatnio jak z Michaelem byliśmy, to właśnie zrobiłem 4 serie wznosów. I czwarta to już szczerze czuć taki kurwa... Że serio, to czwarta to już jest taki śmieciowa seria, nie?
Ale no bo to zależy. Ty każdą pewnie do upadku.
No tak, no ale to jest taka już kurczę seria.
No widzisz, to już końcę. Znaczy teraz sobie też tak trochę do upadku zrobiłem każdą.
Że...
No ale wiesz, zazwyczaj nie mam tak, nie? A sobie znowu ja.
No ta, no pompka, nie? Wiadomo, dobra. Teraz chodź mój leg curl przygrać.
O kurwa.
Leg curl przygramy. Może jeszcze przywodziciele, łydki. Nie wiem, czy przegrywać. Zobaczymy, ale już dużo jest materiału. Zobaczyliście, co dzisiaj robimy. Jeszcze mogę nogę przygrać. Jest okej jak na moją wagę. Nie tak jak u Śliwy.
Waga ile? 7,3?
Śmieszne ogólnie, nie? Że Śliwa Ma chyba troszeczkę gorszą nogę ode mnie, a ja mam po pierwsze owłosioną, on ma ogoloną.
O kurwa, ale to ładnie ta noga teraz wygląda.
I mam od niego więcej detali, kurwa. To jest mega mocne ogólnie, więc pozdrawiamy się.
To jest ta po operacji?
Nie, to operacji ten.
Ty prawą miałeś operowaną?
Ogólnie... No to chudsza widać trochę taka, że nie ma jeszcze tego mięśnia. Pozdrawiamy Śliwa.
No nie poddawaj się, śliwa.
Lecisz z tymi zawodami. Szczerze, no wiesz, chciałbym tego dzika śliwkowego, nie? Nie wiem jak ty.
Znaczy...
Żeby mu się udało na przykład.
No, ale...
A jak my zajmiemy za rok top 3, to robią dzika z naszą mordą. Z naszą spermą na przykład. No i teraz ten leg curl ogólnie dzisiaj robię sobie jednonóż.
Czemu nie robisz zawsze jednonoż?
Bo to robię jednonóż, leżąc.
Ja myślę, że na twoim miejscu obydwa robię jednonoż.
Nie chcę mi się szczerze.
A właśnie, chciałem powiedzieć, czemu się nie pochylasz, ale się pochylasz.
Dużo, dużo czasu to zabiera zawsze.
Ale to co, ci się nie chce?
No bo dzisiaj leg extension robię tak.
Zostawiasz gainsy na stole?
Mhm.
Zostawiasz gainsy na stole? Wyglądasz jak jakaś postać z bajki. Jak jakiś pingwin z Madagaskaru chyba. Może ten. Jak miał ten Rico, o, jak Rico.
Kryku i stripper.
Ty jak parowóz, chłopie.
Teraz już ta lewa, czyli ta mocniejsza, nieoperowana.
Zrobisz nam 33 ruchy?
No nie, no tyle samo.
A zadaj 33. Żeby było śmiesznie. No tu co? Ten paluszek. A mi tylko łapki zostały. O kurczę, ale mnie spięło. Chłopie, ja się ruszam i mnie spina. Ja mam jakieś niedobory magnezu, wszystkiego chyba.
A bierzesz kurwa ten swój magnes w tych tableteczkach.
No ale czasem go biorę, jak będę miał ochotę, jak mam ochotę. Ale chyba kupię magnes taki na stałe.
Fajnie by było, no właśnie. Ja teraz myślę o melatoninie, o magnezie i jeszcze o ashwagandzie, żeby sobie zacząć suplementować. Ustawienie, możesz pokazać ile? Jeszcze to brakuje do całej szafki. Giry mega fajne ćwiczenie, to na łydeczki.
Ostatnio? <laughs> Jaki pow! Ostatnia seryjka na tym treningu. Ja już skończyłem łapeczki. Jeszcze później może jakieś pozowanko przynajmniej przegramy, teraz pomyślałem.
Ja nie, bo nogi mam.
Oj, tu fajnie czwórka wygląda. Ale czwórka, nie łydka. <laughs> Dawaj jeszcze 13. Zrób 13 dla widzów, takich bunny hopów. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jeszcze 5, 9, 10, 1, 2, 3.
O kurwa!
Moje nogi. A mnie stopy bolą ogólnie, nie?
Jaki zjeb.
Najbardziej.
No bo to ostatnie, to już chyba te ostatnie repy ćwiczyły bardziej mięśnie zginacza stopy, a nie łydki.
No, możliwe.
Jak to był, no nawet bez butów się nie pokaże, ale tam tylko kciuk się ruszał.
No. A dobrze, no właśnie tak powinniście trenować.
Zginacze kciuka.
Kciuki właśnie powinniście.
A czy kurwa, to nie jest kciuk, zacznijmy od to w sumie. To jest palec duży u stopy.
Tak.
Dobra widzowie, jednak nie było pozowania z dwóch przyczyn. Po pierwsze podlało mnie po kebabie. Po drugie było dużo osób w szatni i się bałem, ale no bym to zrobił, no ale mnie podlało po kebabie i w ogóle nie było formy. Ogólnie dzisiaj taki trening bez formy trochę. Więc no zasłużyłem trochę na to, nie? Jedząc tego kebaba. Teraz nie wiem, czy zjem drugiego kebaba, bo jeszcze drugi kebab na mnie czeka w domu, może być ciężko. Ale ten drugi kebab jest taki bardziej...
Fit.
No w sumie nie wiem, bo to jest jakiś chłopie Rollo Special, nie? Tutaj też dziwne, bo on jedzie w złą stronę. Nie komentujemy tego.
O kurwa, no tak.
No ale co? Jeśli zostaliście do końca, napiszcie słoneczko, bo teraz fajnie świeci słoneczko.
No ładna pogoda. Polecamy wyjść, jeśli jesteście w tym momencie co my, czyli poniedziałek godzina 17, to polecam wam wyjść na dwór teraz. Może jakimś cudem posłuchacie się mnie. Są na to, myślę, szanse.
A wiesz, że ten filmik wychodzi w piątek.
No wiem. Możecie napisać w sumie, czy w ten dzień, w poniedziałek o godzinie 17 byliście sobie na spacerku.
Jak ktoś był na spacerku i wyśle filmik ze spaceru <laughs> i wyśle filmik ze spaceru, pijąc białego Monstera w lewej ręce, daję mu 100 zł.
O.
Ale musi być to filmik z poniedziałku i musi mi to udowodnić.
No, na gazecie, nie?
<laughs> No, musi pokazać gazetę, że był w poniedziałek o 17.
Gazetę musi pokazać. No kurwa! Muszę statyw jakiś kupić, kurwa.
Żeby... Chuj w dupę na razie.